Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, a to jest Dreadout i ostatnio zastanawiałem się sporo nad tym, czy by nie zrobić jakiejś serii z jakiejś gry i otóż padło na Dreadout. Znalazłem tę grę i pomyślałem, że to może być naprawdę fajny pomysł, ponieważ ona jest krótka, jest straszna, a zauważyłem, że bardzo <laughs> lubicie oglądać, jak się boję. A więc dzisiaj zagramy sobie po prostu w demówkę i jeżeli na przykład ten filmik będzie miał 1500 lajków i dużo komentarzy, to po prostu pociśniemy sobie serię z tej gry. Gra jest mega krótka z tego, co zaobserwowałem na YouTubie, więc myślę, to będzie naprawdę fajny pomysł. Okej, tutaj prawdopodobnie proszą mnie o język, więc wybiorę angielski. Tutaj wezmę brightness praktycznie na maksa, bo wiem, że na YouTubie to średnio widać. I dobra, ciśniemy new game. Dobrze. Enter your name. Urhara. Okej, loading game. Zaczynamy. Strasznie mi to przypomniało, nie wiem czemu, Yandere. Takie straszne, mega straszne Yandere. Ale masz brzydkie pazury. Fu. Fu, dlaczego jesteś tak bardzo podobna do Yandere? Dlaczego jesteś tak bardzo podobna do Yandere? No dobra, ruszasz się zgrabniej od niej. Okej, i cały czas coś dzwoni, coś dzwoni. To zamknie. O, jest telefonik, jest telefonik, podnoś telefon. Zajebiście. What? Okej, ktoś do nas dzwoni.
Thank God, Linda. What took you so long to pick up? Where are you? Are you all right? We're all dying waiting for you to get here.
Tak.
Thank God, Linda. What took pick up? Where are you all right? We're all dying waiting for you. We're all dying. We're all dying.
Kto umiera? Co się dzieje? Nie, nie, nie na start! Ja rozumiem, że to jest demo, że to ma zademonstrować wszystko. Po prostu pokazać, jaka ta gra jest straszna i w ogóle, ale... O nie, nie, nie. Pierdól się. Ja nie chcę. Ja nie chcę, tam ktoś stoi, to na pewno nie będzie dobre. To będzie prawdopodobnie jakiś screamer. Mamy tutaj jakieś zdjęcie. Ja sobie mogę zrobić zdjęcie, ale zajebiście. Tutaj też coś. O, o. Dobra, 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 już. Ogarniamy się, idziemy. Dzień dobry. O, o. Proszę zaczekać. Ja nie ogarniam, co tutaj się dzieje. O fuck, ale się ściemniło. I dlaczego upuściłaś ten telefon? Rozumiem, wystraszyłaś się i w ogóle, ale... Nie, ta gra jest za straszna. Masakra, jestem już cały spocony. Nie, wtedy się jeszcze bardziej boję, jak tak idę z kamerką. Halu? Halu?
Dzień dobry. Lewo czy prawo? Lewo, prawo. N, D, R, F. Dobra, idę tędy. <laughs> Nie, to był zły pomysł! A jakbym... Kurwa, kurwa! Uff. Gdzie jesteś? Głupia suka. Próbowała mnie wystraszyć. Proszę, proszę mnie wpuścić tutaj. Nie, to gdzie mam iść? O, ta muzyka! To wszystko! Nie, chyba muszę jednak iść tędy. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, zmoro? Tutaj gdzieś stałaś. O! Spadaj, spadaj, spadaj! Umieraj! Okej, boją się robienia zdjęć. Te duszki nie lubią zdjęć. Dobra, ja stąd spadam. Jednak to chyba nie tędy. Idziemy sobie po prostu prosto. Nie, tędy też nie. To gdzie ja mam kuwa iść?
2,000 years later.
Nie wiecie, ile szukałem tutaj dziury. Tutaj jest dziura w ścianie, a generalnie normalnie jej nie ma. Czy mogę? Ło, mogę przejść. Dobra, zajebiście, zajebiście. Przyszedłem. Przyszedłem przez ścianę. Dzięki swojemu... Kurde, taki telefon, no... Powiem wam. Zajebista sprawa. Okej, mogę tutaj wejść? Mogę. I to mi się nie podoba. Halo? Jakieś duchy? Robię zdjęcia! Robię zdjęcia! Proszę wypierdalać. <laughs> Jakiś ptaszek! Idź sobie! Idź sobie! Nie lubię owadów. Wypierdalaj! Zdjęcie, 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 wypierdalaj! No i co lecisz za mną? Zostaw mnie! No zostaw mnie! Kurwa! O, zniknął. Ptaszek? Owad? Oso? Nie? To nie. Halo? <laughs> Ja chcę tylko wiedzieć, gdzie jestem. Ja sobie pójdę do domu. Spokojnie, ja nie chcę tutaj zostać. Naprawdę. Tutaj nie było nikogo od naprawdę wielu lat. Co się stało? Dlaczego my tutaj się znajdujemy? Kto nas przyprowadził? Czysto? Czysto. Jaki słodki kiciuch! Kiciuch? Kiciuch! Uśmiech kiciuch! Uśmiech kiciuch!
Kiciuch. Miau. Prawdopodobnie coś jest teraz za mną. Nie. Masz szczęście, Kiciuch. Kiciuch, gdzie... Co ty? Kiciuch, gdzie ty zaglądasz? Dobra, wejdźmy tutaj. Dzień dobry. Dzień dobry. No, powiem wam, profesjonalne stanowisko. Kiciuch. Kim ty, kurwo, jesteś? Jo, masakra, jest taki stres, jestem cały spocony. Nie, jednak to chyba był zły pomysł, robienie serii ze strasznej gry. Mam nadzieję, że nie wbijecie tych 1500 lajków. Serio. Halu? Aż muszę się po nosku. Dobra. Czy ktoś tutaj jest? O, coś tam jest. Dobra, otwieramy drzwi. Co to jest? Misio! Co ci się stało, misiu? Dobra, tutaj chyba nic więcej nie ma. O! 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 Kim ty jesteś? Halu? Halu?
What are you doing here?
O! Jesteś normalna? Czemu się śmiejesz? Who are you? Dobra, musimy stąd się wydostać. Nosek mnie swędzi. Uciekajmy stąd! No dobra. Idę za tobą. To pewnie będzie jedna z najgorszych decyzji w moim życiu, ale idę za tobą. Czy poszłaś na górę? Suko, gdzie ty poszłaś? O, jest otwarte. Nie, nie, wiedziałem, że to będzie zła decyzja, no. Ona nie jest normalna! Uśmiech? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? To było przerażające. To było naprawdę przerażające. Już nikomu w tej grze nie zaufam. Tylko Kiciuch. Tylko Kiciuch jest normalny. Światło? Ja nie chcę iść do światła. Ech. Uciekam od światła. Nie, dobra, chyba... Urhara, nie wygłupiaj się, idź. Idź. Ale z drugiej strony będę musiał znowu tam być. To nie chcę. Gdzie jest mój senpai? Senpai, idę do ciebie. Senpai?
O nie, to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. No gdzie jest koniec tego dema? O, ktoś tam płacze. Ktoś płacze. Gdzie płaczesz? Gdzie jesteś? Halu? Proszę mnie nie krzywdzić. O, jesteś. Ty jesteś suką. Oszukałaś mnie. Dobrze, płacz sobie, masz. Zrobię ci zdjęcie, dużo zdjęć. Co teraz? You are the only one who can get out of this place, you have to get... Okej, czyli musimy uciec, bla bla bla. O! Dała mi klucz.
You have to get out of here. Take this key and leave. Now.
Dobrze, no to daj mi klucz, a dlaczego... Okej.
I can't leave this place.
Dlaczego nie możesz stąd pójść sobie?
Who can get out of this place.
A możesz mi wyjaśnić...
Get out of here. Take this key and leave. Now.
Możesz mi wyjaśnić, czemu ty nie możesz stąd wyjść? Przecież masz klucz. O, wyszedłem. Halu? Tutaj pewnie stanie się coś naprawdę... A! Wiedziałem! Wiedziałem! O, świetnie! Nie ma to jak wyjść, kurwa, z wielkiej dupy, żeby wejść w jeszcze większą dupę. Tu, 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 tu. Proszę mnie nie krzywdzić. Ale torby to nie puściłaś, co? Co ty masz w tej swojej torbie? Swoją drogą, masz telefon, to nie możesz zadzwonić po pomoc? What the fuck? What the fuck? Co to? Ja mam w to podejść, tak? Pojebało was. Mam zdjęcie. Na Snapa cię dodam. Na Instagrama. Na Snapa. Na Facebooka. Na Snapa drugi raz. Trzy świeczki są, tylko jedna się pali tylko. Okej, czyli prawdopodobnie muszę zapalić resztę. I dobra, tylko gdzie jest reszta świeczek? Czy gdzieś na cmentarzu? Halo, świeczki. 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 Idąc tutaj nie widziałem żadnej tak naprawdę. Halo? O kurwa! Co to? Co to? Umieraj, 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 umieraj! Umieraj, umieraj, umieraj! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Umieraj! Zdychaj! Nie, to chyba na niego nie działa. To chyba na niego nie działa. Proszę mnie zostawić. Proszę mnie. O, o.
Proszę, proszę mnie zostawić. No, zostaw mnie! Zostaw mnie! Tup, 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 tup. Dobra, tutaj jest jedna świeczka. Czy ja mam zrobić jej zdjęcie? Nie, to gówno znowu tu jest. A jakbym tak przeszedł? Idź szybciej! Idź szybciej! Dobra, faktycznie, faktycznie, teraz dwa się palą. Dobrze, czyli muszę zrobić zdjęcie jeszcze jednemu. Tylko że to gówno mnie goni. To gówno z tym sierpem, czy co ty tam chuju masz? To mi się bardzo nie podoba, że ty mnie gonisz. Dobra, come on, chodź tu! Come on! Come on! Uhuhuhuhu. Patrz, patrz jaki tyłeczek, patrz jaki tyłeczek, podoba ci się, co? Oj, podoba ci się, chodź. Come on. Come on, tutaj go wyrolujemy. Jeb zdjęcie. Chuju ty. Chuju. Chujowaty. Dobra, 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 teraz go rolujemy, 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 rolujemy. A, nie trafiłeś. Okej, to teraz tylko znaleźć jeszcze jednego kandelsika. Świetnie. Weź tutaj, kurwa, szukaj kandelsika. Biegam i biegam i tutaj nie ma żadnych kandelsów. Może ty masz jakoś zginąć, co? Ale tobie nic się nie dzieje. O, o, o! Zgiń! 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 O fuck. Dobra, dobra, dobra. Ominę go jakoś. O, nie trafiłeś. O! Nie, znowu, kurwa. Umiera! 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 Umieraj! Jeszcze, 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 dobrze ci, tak? I co teraz? I co teraz? Kurwo. Hu. Dobra. I teraz mam nadzieję, że będą trzy kandelsiki. Jak nie będzie trzech kandelsików, to klikam Alt F4. Bardzo ładnie. Proszę o trzy kandelsiki. Ja o wiele... O, są trzy kandelsiki. Zajebiście. O, co ja mam teraz zrobić? Robiłem zdjęcie tych kandelsików. O, o! Zaskoczyło, zaskoczyło! Dzień dobry. Ło! Proszę mnie zostawić.
Czy to był sen? O, jak tu To ty, suko. Co się uśmiechasz? Teraz ha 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 hi hi hi. Dreadout. A więc to by było tyle na dzisiaj, moi drodzy. Jeżeli dzisiejszy filmik wam się podobał i co najważniejsze, jeżeli chcecie serię z gry Dreadout, to 1500 lajków w górę, dużo komentarzy i ciśniemy sobie serią. A tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się i hejos!